Wiedziałam, na co się pisze i wiedziałam, czym jest roast w swojej formie. E, No ale prawda jest taka, kochani, że rzeczywiście odchodzę z kanału Zero.
Ty, ale chcesz skończyć ten wywiad? Masz szczęście, taki język będziesz używała do mnie, a ty mi powiedz i fucking masaż twarzy, kurwa, gwarantowany.
Kongres Kanału Zero za nami. Wiele naprawdę ciekawych prelekcji ekspertów, freakowy panel, gdzie pochylono się nad tematem tak istotnym jak drama w rodzinie Daniela Magicala, no i oczywiście wieńczący event roast Krzysztofa Stanowskiego. Nie ma co debatować nad poziomem żartów podczas tego ostatniego, bo przecież każdy ma inne poczucie humoru i nie do każdego musi przemawiać forma stand-upu, jaką jest roast. Ci, którzy chcieli, żeby było ostro, dobrze się bawili, a liczący na większą finezję byli lekko zażenowani, no ale wszystkim nie dogodzisz. Robert Mazurek, który w niedzielny wieczór przyjął kilka solidnych pocisków, ocenił roast w następujący sposób.
Mówiłem, że nie będzie to przesadnie wyrafinowane, więc od razu uprzedzam, że tematyka żartów waha się tak mniej więcej między kolanami a pasem. Tak, ale ci, którzy byli w hali, w Atlas Arenie, śmiali się do rozpuku.
Mega entuzjastyczna ta ocena, no ale nieważne. Przejdźmy do konkretów, czyli Izy Krzan, która w swój występ na roaście zgrabnie wplotła oświadczenie, że odchodzi z kanału Zero. No i oczywiście każdy kumaty człowiek zdaje sobie sprawę, że jeśli ktoś na roaście kogoś zmiesza z błotem albo w ramach jednego z żartów powie, że odchodzi z pracy, no to raczej nie jest to na serio. Iza usłyszała jednak tyle żartów w stylu obsługiwania wszystkich na zapleczu,
Miała taki serwis, że obsłużyłaby tu wszystkich dzisiaj.
że niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy może faktycznie nie wytrzymała i publicznie złożyła wypowiedzenie swojemu szefowi, który też mocno po niej cisnął. No i najśmieszniejsze, że żart polegał na tym, że to wcale nie był żart. Chociaż prawie każdy myślał, że nim jest. Krzan wszystkich strollowała i naprawdę odchodzi z kanału Zero.
Pojawiły się oczywiście komentarze po roaście, że odchodzę i wrócili, że odchodzę, ponieważ dostałam takie baty na roaście, że już nic dziwnego, że odchodzę.
Mhm. No tak.
No i to jest oczywiście absolutna nieprawda, no bo wiedziałam, na co się pisze i wiedziałam, czym jest roast w swojej formie, e, a że byłam w konkursie Miss i w T V P i we wszystkich innych takich miejscach, które owocowały niestety negatywnymi komentarzami, to byłam na to przygotowana. E, No ale prawda jest taka, kochani, że rzeczywiście odchodzę z kanału Zero i e, to nie jest dzisiaj mój ostatni poranek. Ostatni poranek będzie w piątek i, e, i wtedy więcej o tym pogadamy.
Ja na przykład y, o, tej, o, o tym, co Iza powiedziała, dowiedziałem się dosłownie dwie minuty temu. <laughs> Ja myślałem, że to żart, ale dobra.
Nie, nie mówiłam o tym wcześniej, ponieważ nie chciałam, byśmy psuli ten poranki i Krzysiek e, jest osobą, która, <laughs> którą przede wszystkim szanuję i mam z nim dobrą relację i on o wszystkim wiedział trochę wcześniej.
Odejście Izy było więc już dawno ustalone i nie miało nic wspólnego z roastem Stana. W sumie sposób, w jaki Iza wykorzystała podczas roastu swoje odejście, sprawił, że wyszedł z tego jeden z lepszych żartów całego wydarzenia. Jak nieoficjalnie poinformował portal Świat Gwiazd, Izabela Krzan od dawna prowadziła negocjacje z T V N i to właśnie w tej stacji znalazła zatrudnienie.
Drugi dzisiejszy temat i znowu mamy przemoc wobec kobiet. W pierwszym przypadku oczywiście tylko w przenośni, przemoc liryczna i dla żartów, ale już w tym drugim opinie mogą być podzielone.
Nie mów takich słów.
Od dawna darzyłem sympatią Artura Binkowskiego, który wydawał się może i zniszczony życiem, ale przynajmniej prawdziwy. Lata temu wywiady Binia robiły furorę i weszły do historii polskiego internetu. Później, pomimo upływu lat i neuronów, olimpijczyk wciąż potrafił zaskakiwać celnymi spostrzeżeniami na temat świata, życia, ludzi. Pod maską zniszczonego bezdomnego wiele osób dostrzegało twarz dobrego, serdecznego, kochającego swoje dzieci człowieka, który po prostu trochę się pogubił.
Pamiętam w dwa tysiące drugim roku, jak pojechaliśmy do Stanów albo trzecim i pamiętam, jak dzisiaj Artur Binkowski nas przywitał, zaopiekował się nami i pamiętam, jak dzisiaj mam niesamowite, ciepłe emocje po Arturze Binkowskim. Wspaniały, ciepły, miły, towarzyski.
No więc było miło, było absurdalnie, było memicznie, czasem poważnie, ale chyba pora przejrzeć na oczy. Orzełek miał u wszystkich spory kredyt zaufania, ale niestety zaczyna się on wyczerpywać. W przeciwieństwie do wielu freakowych aktorów, Artur coraz częściej pokazuje swoją prawdziwą twarz i nie gra. Najpierw Binkowski życzył rodzinie Najmana, by zginęła w wypadku samochodowym.
Dla ciebie odpowiedzieć,
Kanadyjską
niech twoja, niech twoja rodzina...
Czekaj, nie, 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 tak nie mówimy, tak nie mówimy.
A potem olimpijczyk zawiesił poprzeczkę jeszcze wyżej niż przed skokami Armanda Duplantisa i agresywnie naskoczył na Justynę Wojciechowską podczas wywiadu dla T V Reklama.
Ty, ale chcesz skończyć ten wywiad? To mi nie powtarzaj, co ktoś pierdoli głupoty. Dobra, wiem, że jesteś kobietą, chuj, mogę odejść. Masz szczęście, taki język będziesz używała do mnie, bo kamera się świeci, to fucking nikt nie będzie mi srał.
Z pewnych powodów Binkowski ma niestety spory problem z kontrolą swoich emocji, a przecież jeszcze przed walką na Fame wydawało się, że mówi jakoś składniej. Treningi mu służą i odradza się jak Feniks z popiołów. Po takich akcjach człowiek zaczyna sobie przypominać o jego sądowym zakazie zbliżania się do własnej rodziny, tak zwanym liściu dla żony czy kolejnych odsiadkach w więzieniu. Czy Binkowski rzeczywiście był niewinną ofiarą kanadyjskiego wymiaru sprawiedliwości? Miejmy nadzieję, że to prawda.
Alkohol, narkotyki, takie rzeczy nigdy nie miały miejsca w moim życiu.
Ale wielokrotnie na swoich shortach paliłeś tam Na przykład.
I co? Zioło jaram.
Miejmy też nadzieję, że okrągłe sto tysięcy złotych, które ponoć ma otrzymać za walkę Artur, pozwoli mu wyjść na prostą. No i miejmy też nadzieję, że Artur ma w swoim otoczeniu ludzi z głową na karku, którzy na nim nie żerują, ale faktycznie chcą jego dobra. Miejmy nadzieję. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie i do następnego.
To ostatnia noc, zaraz skończy się to.